Dobra, dzisiaj znowu nagrywamy Fortnite. Ale już mamy kolejnego bossa, nie Ksawery?
Mhm. Ja się nazywa Vulcanus.
No to jeszcze pokażę wam na szybko tego bossa, nie?
Tutaj on chyba jest, tutaj na mnie kampi. Tak, on tutaj na mnie kampi.
No to tam jest, no to widzimy się zaraz. O, jeszcze jedno, ogólnie nie będzie partów, tylko tamten to był jeden, bo się przez przypadek wyłączył film, nie? Dobra, nara.
Coś.
Ogólnie, patrzcie. Tyle HP. 5000 chyba. Dobra, widzimy się zaraz. Ogólnie to tam coś jest. Nie wiem co, nie wiem.
Gdzie? Gdzie?
Patrz na kamerę. Nie wiem. XD? Dobra.
Co ty przyciemniłeś coś?
No nie wiem! Było 5 tyś, a jest 2 tyś. Skoczę! Bo ja też nagrywam, widzowie, pamiętajcie.
Ło!
Ale mówię do nich kanał.
Spadam! Z nieba!
XD?
Lecimy na niego i nie żyje hop.
Diament!
No way!
Ten sekretny!
Będzie można otworzyć sekretny! No way, widzowie! Będzie można sekretny.
Wow! Dobra, widzowie, otwieramy.
Otwieramy. Jest karta. Kupiliśmy od niego kartę. Dobra.
Wow.
Mamy, mamy! Ło!
Wow.
Mityczne bronie!
Bierz! No niestety fail, widzowie, bo to jest za pieniądze. Wszystko.
Mhm.
No patrz, 15 minut i Skibidi Toilet, 14 ogólnie. I Skibidi Toilet, no to widzimy się wtedy.
Lecimy! Uuu.
XD. Ja! <laughs> Dobra, widzę, chyba będą muszone, chyba będą party, bo nie wiem, chyba, ale raczej będą. Widzowie, ja się prawie.
Czajcie, że on się prawie udusił tymi Pringlesami? On się prawie udusił. On się prawie udusił Pringlesami. Musiał wypić herbatę z śniadania.
XD? Ja się dosłownie dusiłem.
Nie, że już kaszlał, ale normalnie mówił, że coś mu utknęło w gardle.
Hej, widzowie, na pewno będą party, bo ja mam tutaj jakiś limit tutaj, tutaj, to jeszcze 2 sekundy mogę to nagrywać jedynie. No już jest.